Dzień dobry, dobry wieczór. Jak komu wypada tego słuchać, witamy.
Dobranoc.
<laughs> Nie, dobranoc, nie, jeszcze nie. Kochani, komentujemy, komentujemy dalej list do Diokeneta, rozdział piąty. Czytamy kolejne, kolejne zdania. Chrześcijanie mieszkają w miastach greckich i barbarzyńskich, jak komu wypadło, stosują się do miejscowych zwyczajów w ubraniu, jedzeniu, sposobie życia, a przecież, i to jest teraz kluczowe, samym swoim postępowaniem uzewnętrzniają owe przedziwne i wręcz nie do uwierzenia prawa, jakimi się rządzą. I to jest jedno z kluczowych, można powiedzieć, zdań w tym fragmencie, bo tak jak mówiliśmy wtedy i teraz, chrześcijanie niczym się na zewnątrz nie wyróżniali, a jednak wyróżniali się bardzo. Wyróżniali się bardzo, jeżeli chodzi o sposób życia, o miłość, um, można by powiedzieć o, właśnie o to, że nie byli walczący, nie byli, um, nie, nie, nie byli kimś, kto, kto walczył o swoje, ale byli raczej tymi, którzy byli pełnymi miłości, braterstwa, przyjaźni.
Swoim postępowaniem uzewnętrzniają owe przedziwne prawa. Jak to wyglądało? Nie występowali na ulicach z protestami przeciwko systemu niewolnictwa. Tylko jeśli mieli niewolnika, traktowali go jak człowieka, jak brata, uwalniali, a czasami nawet nie uwalniali, aby pokazać zupełnie inny, nowy styl życia. Wiemy, że od początku nie spędzali płodu, że żyli, czyli nie, po prostu nie dokonywali aborcji, że przekraczali życiem i miłością te prawa.
To zaraz ci będzie.
Nie zaczynali od tego, żeby zmieniać prawa Rzymu czy Grecji, w których się miast barbarzyńskich czy greckich, tak jak czytamy, by się, by, by za, zmieniać te prawa. Nie od tego zaczynali. Po prostu żyli miłością, wiedząc, że tego nie może im zabronić żadne prawo, że właściwie nikt nie może im nakazać nie miłować niewolnika, nikt nie może im nakazać nie miłować dziecka poczętego i w związku z tym czuli się w tym całkowicie wolni, czuli się w tym całkowicie bezpieczni.
I dalszy fragment właśnie pokazuje, jakie są te prawa, którymi się rządzy, rządzili, w co wierzyli, jak rozumieli swoje życie tutaj na ziemi. Mieszkają każdy we własnej ojczyźnie, lecz niby obcy przybysze. Podejmują wszystkie obowiązki jak obywatele i znoszą wszystkie ciężary jak cudzoziemcy. Każda ziemia obca jest im ojczyzną i każda ojczyzna ziemią obcą. To jest jakieś takie ważne zdanie właśnie w tym kontekście tego, że chrześcijaństwo nie miało tej funkcji tożsamościowej.
Tożsamościowej, narodowo-wyzwoleńczej, z całym szacunkiem, bo wiemy, że to jest dla nas ważne, ale hasło Bóg, honor, ojczyzna byłoby kompletnie niezrozumiałe dla chrześcijanina, bo on każdą ziemię obcą widział jako ojczyznę i każda ojczyzna była jakoś dla niego ziemią obcą. Czyli wiedział, że to nie jest coś ostatecznego. To jest niesamowite, że mieszkali we własnej ojczyźnie, lecz niby obcy i przybysze. Mieli poczucie przejściowości tego stanu, tego świata.
Myślę, że to jest kluczowe właśnie, że nie o to chodzi, że nie utożsamiali się ze swoją ojczyzną, tylko mieli świadomość, że to jest tylko coś cząstkowego, coś przejściowego, że to nie jest coś najważniejszego.
Podejmowali wszystkie obowiązki jako obywatele, czyli byli dobrymi, przykładnymi obywatelami, chociaż wiemy, że do pewnego stopnia, jeśli prawo kazało im, kazałoby im y, przekroczyć miłość, na to się nie zgadzali.
Jak obywatele. Dokładnie.
W tym momencie był to czas i przestrzeń do wydawania świadectwa. Czytajmy dalej.
Może jeszcze tylko to, że no to co z tą oj, ojczyzną? Wiemy o tym, często o tym mówimy, że mamy ojczyznę w niebie, że tam jest nasze docelowe miejsce, a ta ojczyzna tutaj jest ważna, ale, no, ale nie docelowa.
Na pewno nie wzięliby karabinu do ręki, aby w imię jakiejś ojczyzny ziemskiej zabijać innych ludzi. Właśnie między innymi dlatego byli też prześladowani. My teraz widzimy, i to jest tragiczne, dwóch chrześcijan, dwóch chrześcijanów, nie, dwóch chrześcijan, którzy stoją po dwóch stronach okopu.
Chrześcijan.
Jeden jest prawosławny, drugi jest katolicki. Jeden ma swoją Matkę Bożą, drugi ma swoją Matkę Bożą. Każda Matka Boża ma pomóc temu albo temu zabijać tego drugiego. Tak bardzo oddaliliśmy się od tego, co tutaj czytamy.